Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Giants Citizen Kabuto. Mamy tutaj dzisiaj wygrać finałowy wyścig, więc postaramy się oczywiście to zrobić za pierwszym razem. Mam nadzieję, że się uda tak jak w poprzednich wyścigach. Chociaż teraz nie startujemy tutaj z pole position, tylko mamy jakąś ostatnią. Więc będzie gorzej. Ci jak ruszyli, co oni tacy? No ale czy ty możesz tak nie oszukiwać? Ej, ale wrednie gracie, wiecie? Nie no, denerwujecie mnie już od samego startu. Dobra, to postaram się wziąć. Dobra, ten tor jest, widzę, bardzo długi. Tam jeden jak odskoczył, skubany. Dobra, ja chyba jestem na drugim miejscu, ten cały czas gdzieś tam. Dobra, tu gwardziści sobie stoją, bystrzaki tam nawet jakieś są. Dobra, w prawo, lewo, nie wiem w którą... No. Oszuści. Trzymaj tam. Dobra, to dopiero pierwsze okrążenie. No serio mi się nie podoba. Nie wiem jak dogonić tamtego gościa. Ale go podbiło jakoś dziwnie, ale dobrze dla mnie. Nie będę narzekał. No i jak on jest? Zobaczcie, gdzie on jest tam daleko. Widzieliście to? Przecież się nie da.
Czy nie mam szans go dogonić? Jak to jest możliwe, no? Że on tak odleciał. Chyba że to jakiś zbugowany, może on tak naprawdę jest... Ja jestem pierwszy, on jest jakiś tam z tyłu został. Że aż go dogoniłem, ale coś nie chce mi się wierzyć. Tam kojarzę, że jeden cały czas był z przodu. Oj, nie chciałem tak zrobić. Wybaczcie, gwardziści. Masz tam łapę jeszcze jedną. Zatrzymaj się, Mora. Nie wiem w sumie, ile tu jest tego. Okrążeń. Nie jest dobrze. Nie no, tam cały czas po prawej go widać, że on jest tak daleko. Chyba że skrócik. No ale jak pojadę skrócikiem, potem coś zepsuję, to będzie gorzej, no. Nie no, ja tutaj to go nawet nie widzę, ja go tylko widzę tam daleko, jak już jest taki dystans daleki. Czy to jest hit? No. Spadaj.
Dobra, możliwe, że to jest ostatnie. Jak nie, no, znowu mnie wypchali. Jak się nie robi. Jeszcze nie wziąłem speeda. No i tyle było, no. Jeszcze raz. Dobra, let's go. Teraz po zwycięstwo, no. Już drogę znamy. Wiemy co i jak. No dobra, oni mają lepsze łódki jakieś. No już mnie... Nie, dobra, tak to ja nie mogę z nimi. Oni oszukują. No przestańcie mnie odpychać. No jeszcze mnie blokujesz. Dobra, nice, trafiłem. Dobra, teraz jestem pierwszy, teraz nikt mi tak daleko chyba nie uciekł. Bym raczej kogoś widział tam z przodu, a nie ma nikogo raczej, więc jest bardzo dobrze. Więc teraz powinien to być ten rejs. Nie zepsujmy go. Dobra, nie słychać nikogo na razie tak za nami. Dobra, nie idę po to, skracam dystans jak mogę. Nitro będę miał później.
Już myślałem, że nie wezmę. To by było złe. No, co się wpychacie? No mnie wypchają, no jeszcze. Oszuści. Jeden chyba pojechał tam już. Czy go dorwać? Pięknie. Trafiony, zatopiony. Dobrze, ostrożnie. Ja w ogóle mnie dwa razy wypchali już. Ja muszę tu tak ostrożnie teraz. Jak będą blisko mnie, to już w ogóle. Najlepiej jakbym sobie odjechał dalej. Jak pominę jeszcze teraz jedno tutaj checkpoint, to chyba też będzie koniec. Więc abyśmy tak nie zrobili. Wystarczy, że nas raz wypchają i będzie koniec. Dobra, tutaj będziemy też skracać znowu dystans. Tutaj wtedy w tym momencie nas podgonili jakoś, więc musimy uważać. Dobra, teraz chyba aż tak nie podgonili, nie wiem, zobaczymy. Buły! Dobra, teraz to wygląda chyba ok. No o, ta, to sobie powiedziałem. No nie, to jest ryzykowne, no weźcie, idźcie ode mnie. Z dala ode mnie macie być, rozumiecie to? No, nie wziąłem speeda przez niego. To mi zepsuje cały plan. Dobra, na szczęście jest tu blisko. Więc już straty nie będzie. Muszę jakieś rakiety wziąć na w razie co. Dobra, te weźmiemy.
No co strzelacie we mnie? Nic wam nie zrobiłem teraz. Dobra, pytanie, czy tutaj będzie 4 okrążenia tak jak zawsze było, czy nie? Dobra, dwójka jest blisko mnie, muszę uważać. No już. Już się Nie, nie, nie. Ale najgorzej, ale fatalnie, ale okropnie. Ale tragedia. Jak mi jeden znowu uciekł, to jest koniec. To jest naprawdę słabo. Jak zobaczycie tam kogoś w oddali, to ja mogę już restartować od nowa. No widziałem, no był tam już, no nie, no jakim cudem. Dwóch nawet. Przecież się nie da w tym wyścigu, oni oszukują. Nawet nie mogę sobie skrócikiem polecieć teraz. Co za gra. No i oni już tam jadą do mety. Nie lubię tych wyścigów właśnie przez to, że tutaj jak zwalnia. Skręca w bok i mnie hamuje całkowicie. Już tylko na tym turbie polegać tak naprawdę. No już, wynocha. Idź mi stąd. To czyżby? A może? Coś tu się zadzieje? Chyba że to nie jest koniec jeszcze. Co? To tamtych dwóch to było jakiś... Których już dogoniłem?
O tak, udało się nam. Dobra, oto pałac Saffo. Zbuduj bazę i dostań się do środka.
Okej, może być...
Nie wiem, nie wnikam, ale okej. Na tym sobie zakończymy ten odcinek, bo baza troszkę zajmie, więc bazę zostawimy na kolejny odcinek. Tak jak wam mówiłem, no Delphi jak się gra, to te bazy trzeba budować dość sporo. Ale to już chyba będzie ostatnia, więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. <laughs> Nie wiem w sumie naprawdę, czy ja naprawdę tak ich dogoniłem, czy to po prostu gra już mi pomogła, bo już sam nie wiem nawet, jak to działa. Więc jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Widzimy się w kolejnym odcinku. Będziemy budować bazę, więc trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!